Optic Training Gun System.
Musimy znaleźć snajpera, bo okazuje się, że działa gdzieś tutaj w tym terenie. Kwadrat e, Kilo Uniform Bravo Zulu cztery. Sprawdzić broń, procedura standardowa, przygotować się do akcji. System O T G S składa się z kilku części. Jedną z części jest hełm, na którym umieszczone są diody. Oprócz hełmu umieszczone one są też na kamizelce z przodu i z tyłu. Drugą częścią jest sam gearbox, w którym znajduje się element elektroniczny sterujący całym systemem. Trzeci element to dioda nadawcza umieszczona w tłumiku, tak skalibrowana, żeby można było uzyskać różne odległości zasięgu. Wszystkie elementy broni są odwzorowaniem rzeczywistym. Trzeba wyjąć magazynek, włożyć go z powrotem i przeładować. Wtedy broń działa. Oprócz wymienialnego magazynka, w którym znajduje się zapamiętana ilość naboi i przeładowania, mamy selektor ognia w pozycji safe, semi-auto i full auto. Oprócz tego mamy zamontowany głośnik, z którego emitowane są prawdziwe dźwięki strzału.